Trzymam w ręku książkę Pozytywna dyscyplina pierwsze 3 lata życia. Jeśli jesteś młodym rodzicem, ta książka odciąży Cię i da Ci takie poczucie spokoju i takiego bezpieczeństwa, że wszystko jest okej, że nie tylko Ty przeżywasz wyzwania rodzicielskie, różne wątpliwości. Robiło to wielu rodziców przed Tobą i doświadczało tego tysiące rodziców przed Tobą. Nie jesteś sam. Pozytywna dyscyplina jednocześnie nauczy Cię patrzeć na swoje dziecko jak na kompetentną istotę, na małego człowieka, który się rozwija i który rozwija swoje umiejętności. I z każdym dniem oczywiście, że się zmienia, ale już teraz nie jest bezsilne i już teraz ma bardzo wiele szans, na przykład na komunikację z Tobą. Pozytywna dyscyplina jest taką dyscypliną, która uczy. Patrzymy na dzieci jak na kompetentne istoty, które się rozwijają. I potrzebujemy budować rodzinę, w której zarówno będzie przestrzeń dla potrzeb dziecka, potrzeb dorosłego i wymogów sytuacji. Te trzy rodzaje szacunku są istotą pozytywnej dyscypliny. I w tej książce znajdziesz zarówno konkretne wskazówki dotyczące różnych obszarów, takie spojrzenie, które pomoże Ci rozwinąć myślenie na temat tego, jak możesz wspierać swoje dziecko już teraz, kiedy jest malutkie, po to, żeby z każdym dniem umiało coraz więcej. Jakie to są tematy? Na przykład dbałość o godność i szacunek, opowiadanie historii, jakie są funkcje opowiadania historii, jakie może być podejście do błędów Twoich i innych ludzi, czym jest temperament i z jakim temperamentem rodzą się dzieci. Jest też test temperamentu, który możesz sobie wykonać i wykonać swojemu dziecku i w ten sposób oszacować, jakiego rodzaju na przykład wyzwania wychowawcze mogą Was spotkać. Jest też rozdział dotyczący wyzwań rozwojowych i takich etapów rozwojowych, w których dzieci uczą się konkretnych podstawowych przekonań na własny temat i na temat świata. Znajdziesz potrzebę eksplorowania, uczenia swojego dziecka, ale i nieoczekiwania, że będzie gotowe od razu na wszystko, czyli takiej wyrozumiałości. Ale także konkretne tematy, jak odstawianie smoczka, co zrobić z uderzaniem głową, jak nauczyć dziecko uspokajania się, a jak nauczyć siebie uspokajania się i łapania dystansu do tych wszystkich spraw, co robić w przypadku napadów złości. Wszystko, co może zdarzyć się przez pierwsze 3 lata życia. Takie podstawy pozytywnej dyscypliny na samym początku. Polecam Ci serdecznie, ponieważ pozytywna dyscyplina jest taką metodą zrównoważoną, życzliwą i stanowczą w tym samym czasie. Ani nie jest nadmiernie taka pobłażliwa, wyręczająca dzieci, ponieważ to nie byłoby z szacunkiem dla ich umiejętności i dla ich potrzeby rozwoju i eksploracji.
A z drugiej strony jest metodą bez kar, więc mówiąc nam, że kara nigdy nie jest dobrym rozwiązaniem, za to oferując setki różnych innych podejść wychowawczych, sposobów na komunikowanie się z dzieckiem, zachęcania go do współpracy, budowania w nim samodzielności, odpowiedzialności i pewności siebie. Wszystkiego tego, czego chcemy my, rodzice, dzieci na całym świecie, bo pozytywna dyscyplina jest metodą znaną na całym świecie, działającą w 90 krajach świata od 40 lat, więc można powiedzieć, że książki pozytywnej dyscypliny są klasycznymi książkami dotyczącymi wychowywania dzieci.